Witaj! Za moment zobaczysz, w jaki sposób zwiększyć swoją samodyscyplinę tak, aby się nie objadać, martwić się, grać zbyt dużo, marnując w ten sposób swój czas zupełnie bezproduktywnie. A do tego też zobaczysz, jak raz na zawsze zwyciężyć z jednym z nawyków, który najbardziej niszczy Twoją samodyscyplinę i produktywność. A mówię do Ciebie Mikołaj Grząślewicz z bloga mikolajgrząślewicz.pl, czyli rozwój dla efektów. Z poprzedniej prezentacji wiesz, że samodyscyplina, czyli czynnik, który decyduje o Twoim sukcesie, ma nie jeden filar, a dwa. I kiedy słyszysz, jak ktoś mówi nie chce mi się albo nie mogę się wziąć do pracy, mam lenia, to tak naprawdę ma w tym momencie za słabą siłę woli, żeby pokonać opór przed wzięciem się do pracy. Kiedy natomiast słyszysz, jak ktoś mówi nie mogę się powstrzymać, żeby się nażreć albo wejść na Facebooka, no to o tym także decyduje siła woli. I to od niej zależy, czy uda Ci się odeprzeć nagłą pokusę i sobie nie szkodzić. I skoro tak jest, no to warto byłoby się przyjrzeć temu mechanizmowi bardziej szczegółowo i wykorzystać go, żeby zwiększyć swoją samodyscyplinę, prawda? Kiedy zmagasz się z sobą i odpierasz pokusy, to zużywasz siłę woli, którą potrzebujesz dalej w ciągu dnia, żeby brać się do pracy, no i odpierać też kolejne pokusy. To oznacza, że im późniejsza pora dnia, tym częściej będziesz odkładać coś na później, a także częściej pozwolisz sobie, żeby wejść na Facebooka, no i robić rzeczy, które kompletnie Ciebie nie przybliżają do Twoich celów. Są oczywiście sposoby na to, żeby systematycznie zwiększać siłę woli, no i jeśli poważnie myślisz o swoim sukcesie, to w następnej prezentacji znajdziesz raport specjalny pokazujący 3 sposoby na zwiększenie siły woli. Najlepiej jednak unikać zużywania siły woli, czyli nie wystawiać się na pokusy i nie walczyć z sobą. Wtedy będziesz miał więcej samodyscypliny, żeby się wziąć do pracy. Dziś poznasz często spotykane pokusy, którym uleganie jest właściwie już nawykiem. To oznacza, że gdybyś miał tak po prostu walczyć z nawykiem i przestać coś robić, wygrana będzie leżeć raczej po stronie nawyku, więc trzeba się do tego zabrać inaczej niż w sposób intuicyjny. Chodzi o to, żebyś postawił się w sytuacji, w której nie możesz zrobić tego, co wystawia cię na walkę z pokusą. Teraz pokażę Ci, jak to zastosować w przypadku 6 częstych pokus. Jednocześnie nieraz są czynnościami, do których uciekasz, kiedy Ci się czegoś nie chce. Albo wtedy, kiedy wiesz, co masz robić i odkładasz coś na później. Gotowy? Pierwsza częsta pokusa to jest objadanie się. A kiedy najczęściej się objadasz? W jakiej sytuacji? No, w łazience raczej nie, tylko najprawdopodobniej w kuchni. Do tego być może o późnych porach i obżarcie się niedługo przed snem powoduje, że Twój brzuch wcale nie będzie płaski, no bo w nocy Twój organizm będzie zajęty gromadzeniem tych przyjętych kalorii. Żeby uniknąć objadania się, to już wcześniej pomyśl, co byś mógł zjeść, co nie będzie kaloryczne. Uszykuj sobie to na wszelki wypadek w pokoju. Nie mogą to być na przykład wafle ryżowe. I kiedy Cię dopadnie myśl, żeby iść do kuchni, to napij się wody, zjedz to, co sobie uszykowałeś wcześniej i w ten sposób nie będziesz w ogóle walczyć z samym sobą, żeby nie jeść, kiedy już stoisz przed lodówką. Zaspokoisz pierwszy głód, no i będziesz mógł bardziej świadomie zdecydować, czy coś jeszcze zjesz. Proste, prawda?
Uleganie kolejnej pokusie to także nawyk. Nawyki mogą dotyczyć Twojego zachowania, odczuwania emocji i sposobu myślenia. Dlatego martwienie się może być także nawykowe. Wtedy przestajesz już nawet się zmagać z sobą, żeby nie zaczynać się martwić, tylko po prostu się temu oddajesz. Tylko kiedy martwisz się najczęściej? Kiedy jesteś sam, czy kiedy są wkoło ciebie inni ludzie, z którymi możesz rozmawiać? Kiedy czujesz, że zaczynasz się o coś martwić, no to zadzwoń do kogoś, przejdź się, wyjdź się po prostu do znajomych, no nie siedź sam i w ten sposób postawisz się w sytuacji, w której się nie możesz martwić. Z kolei w sytuacji, gdy rano dzwoni budzik, a ty sięgasz ręką i przestawiasz ten budzik na później, no to postaw go wieczorem daleko od siebie. Nie będziesz mógł go przestawić, bo będziesz przecież musiał najpierw wstać, żeby go wyłączyć. Po tych kilku przykładach możesz już właściwie sam wymyślić, coś zrobić, żeby unikać określonych sytuacji. Podam Ci jeszcze kilka przykładów. Osoba, która oddaje się na przykład hazardowi, no to najprostsze, co może zrobić, żeby uniknąć tracenia pieniędzy, to nie spotykanie się ze znajomymi, którzy także mają ten problem. No ani nie wchodzenie w miejsca, gdzie się uprawia hazard. Inną pokusą, z którą się przez chwilę zmagasz, potem jej ulegasz i jeszcze na koniec masz poczucie winy, że tak się stało, może być na przykład granie na komputerze albo konsoli. Przykładowo, wracasz do domu i chcesz porobić coś, co rozwija Twoje umiejętności albo biznes. Tylko najpierw włączasz komputer, żeby chwilę pograć i tak mijają 2 godziny, a potem już stwierdzasz, że skoro minęło tyle czasu, no to dzisiaj odpuścisz. Co możesz zrobić? Przede wszystkim odinstaluj gry, usuń instalki, usuń konta gier online, wynieś konsolę do grania na przykład do swojego znajomego. Efekt będzie taki, że następnym razem pomyślisz sobie, porobię swoje rzeczy, tylko najpierw pogram, a i tak nie ma jak pograć. No i weźmiesz się za to, co masz właściwie do roboty. Ostatni nawyk jest najbardziej destruktywny. No i na własne oczy widzę czasem, kiedy ktoś pracuje i dosłownie sam sobie przerywa i to co chwilę. Jednocześnie wie, że to, co robi, nie jest dla niego dobre, ale jego zachowanie już jest tak nawykowe, że już dawno przestał z tym walczyć. To, co mógłby zrobić w godzinę, robi nawet 2 albo 3. Cóż to za destrukcyjny nawyk? No jest to wchodzenie na skrzynkę pocztową i portale społecznościowe. Oczywiście to są rzeczy bardzo potrzebne, tylko jak myślisz, czy sprawdzanie nowych wiadomości co 10 albo 15 minut pomaga osiągać Twoje cele, być produktywnym i pracować szybciej, czy raczej zupełnie na odwrót? Pomyśl sobie, jakby to było, gdybyś sprawdzał nowe wiadomości w momentach, kiedy to Ty o tym decydujesz i z taką częstotliwością, jaka Tobie jest potrzebna, żebyś zrobił najważniejsze zadania. Kiedy masz możliwość w każdej chwili wejść na skrzynkę pocztową, efekt jest taki, że nawet jeśli tego nie zrobisz, to i tak o tym myślisz. I to spowalnia Twoje działanie, powoduje wewnętrzną walkę z pokusą, bo chcesz sprawdzić wiadomości, ale z drugiej strony co chwilę się od tego sam odciągasz. No i to osłabia Twoje skupienie i zużywa zapas Twojej siły woli. Co z tym zrobić?
Przede wszystkim wyłącz program pocztowy, wyskakujące powiadomienia o nowych wiadomościach, a jeszcze lepiej odłącz dostęp do internetu na komputerze, na którym aktualnie pracujesz. Przygotowując tą prezentację, miałem odcięty dostęp do internetu. No i nieraz miałem ochotę sprawdzić pocztę, tylko w momencie, kiedy pojawiała się myśl, wejdę na chwilę na skrzynkę, no to natychmiast przypominałem sobie, no tak, no przecież to i tak jest teraz niemożliwe, no bo jestem odcięty od internetu. Dzięki temu nie musiałem zużywać swojej siły woli. No dobra, ale są także rzeczy do zrobienia, które przecież wymagają połączenia z internetem, prawda? Wtedy możesz zrobić nieco inny zabieg. Do przeglądarki Chrome jest wtyczka o nazwie Stay Focused. Możesz w niej ustawić, jakie strony po przekroczeniu limitu czasu mają się zablokować. Przykładowo, dodajesz sobie tam YouTube, Gmail, Facebook i gdy spędzisz na tych stronach dłużej niż na przykład chwilę, 10 czy 5 minut, no to ta strona się wyłączy. Oczywiście możesz tą wtyczkę też wyłączyć w każdej chwili. To jednak wymaga już dodatkowego wysiłku i zadziała podobnie jak odcięcie dostępu do internetu. Czyli będziesz chciał wejść na taką stronę, a taka mała zapora nieraz Cię powstrzyma. Pamiętaj, że te proste zabiegi mają na celu jedną rzecz. Uchronić Cię przed uleganiem pokusom. No i do tego też pozbyć się poczucia winy, że się tym pokusom oddałeś, no i też unikać zużywania siły woli. Większy zapas siły woli pozwoli Ci z większą łatwością zabrać się za więcej rzeczy, które faktycznie masz do zrobienia. W następnej prezentacji dowiesz się, jak możesz wykorzystać kwadrant pokus, żebyś mógł z łatwością określić, jakie rzeczy nie powinieneś robić i nie poświęcać na nie czasu oraz dostaniesz specjalny raport za jedyne 97 zł. No żartuję, nic nie będziesz musiał płacić. Może być tak, że w Twoim życiu są jeszcze inne sytuacje, w których najpierw walczysz z sobą, żeby nie ulec jakiejś pokusie i potem przeważnie i tak jej ulegasz. Dlatego napisz pod spodem, co to za sytuacje i w jaki sposób mógłbyś w ogóle do nich nie dopuścić. Analogicznie do przykładów, które dzisiaj poznałeś. W ten sposób będziesz mógł poświęcać więcej czasu na rzeczy, które przybliżają Cię do Twoich celów. Do usłyszenia za tydzień. Albo wiesz co? Kliknij jeszcze tutaj, żeby zasubskrybować kanał i dowiadywać się szybciej o nowych prezentacjach i nagraniach. No to do usłyszenia.